Ja nie ukrywam, że genetycznie miałam bardzo dobrą sylwetkę. Właśnie chyba przez to, że od dziecka uprawiałam sporty, głównie myślę, że odpowiedzialne za to jest pływanie, które jest takie ogólnorozwojowe. Oczywiście no, przyszedł taki moment w moim życiu po 50, kiedy nie było to już takie proste i nie mogłam jeść na przykład tego wszystkiego, co chciałam, zwłaszcza że ja stosuję styl włoski, czyli śniadania dla mnie nie istnieją. Nie byłabym w stanie zjeść śniadania, chyba że przegryźć słodkiego wafelka, dokładnie tak jak Włosi, zwłaszcza moi ukochani Sycylijczycy, gdzie jest mój drugi dom. Lunch, no coś tam chwycę, ale rzeczywiście wieczorem ta biesiada dla mnie jest bardzo ważna. No i po 50 zauważyłam, że ta biesiada jest bardzo ważna również dla moich boczków i że to już nie jest takie bezkarne. W związku z tym wyeliminowałam pewne produkty, co przyszło mi z ogromną trudnością. Od czasu do czasu do nich wracam, ale głównie ograniczyłam słodycze, którymi się zajadałam. Myślę, że to też taka była dodatkowa dawka energii, ponieważ ja pracuję chyba, to tak uchodzę za takiego tytana pracy, w domu mówią o mnie Maminci od Leonardo da Vinci, że wszystko mnie interesuje i wszędzie muszę być. No i to powoduje, że jest cały czas brak tej energii. No i to jest słodycze jak narkotyk. Chwytamy za te słodycze, one natychmiast tę energię nam dają. No a to nie o to chodzi. No w związku z tym absolutnie ruch, absolutnie trening, no i jednak trzymanie się takie, może nie restrykcyjne w moim przypadku, bo nie muszę tego robić, ale unikanie produktów wysokomącznych, unikanie produktów właśnie słodkich, no i też takie mądre sięganie, ale za to jest odpowiedzialny znowu mój młodszy syn i jego narzeczona, wieloletnia, 15 lat razem. W związku z tym ufam jej bardzo, która jest doskonałym dietetykiem i jak coś jest nie tak, to wtedy rzeczywiście wchodzę w Kasi dietę i to pomaga.